Ma ochotę
Na otwarciu salonu Free Fun dorwaliśmy również e, Raptownego. Raptowny, powiedz nam, co tutaj robisz?
Tam dalej idąc,
Co tutaj robię? Zabawiam publiczność.
Robisz zadymę jednym słowem, tak?
Tak, jednym słowem robię za zadymę.
E, jak ci się tutaj jeździ?
No, może, może być. Ogólnie wiadomo, że kostka nie sprzyja stunterskim akrobacjom.
Mm, powiedz tak, wi- widzimy, że zmieniłeś motocykl. Tak, w tym, w tym roku jest to Suzuki G S X R.
Tak.
Powiedz, e, jak ci się jeździ na tym nowym motocyklu?
Jest to motocykl o pojemności siedemset pięćdziesiąt centymetrów. Wcześniej jeździłem litrami. Oczywiście jest mniejsza moc, bardziej jest motocykl, po prostu lepiej jest go opanować. Po prostu mam, ponieważ ma mniejszą, mniejszą moc i wszystkie triki robi się mniej nerwowo, nie?
No, ja, co, jakie przeróbki tutaj stosowałeś? Co zrobiłeś, żeby ci się jeździło jeszcze lepiej?
Oczywiście założyłem tylny hamulec, tak zwany handbrake, przekręciłem kierownicę, to znaczy klipony na odwrót. No i, i typowo szeroka, znaczy duża zębatka i klatka i chyba tyle.
A jak przygotowania do sezonu dwa tysiące ósmego? Widzieliśmy, że rozpocząłeś treningi. Jak ci idzie?
Rozpocząłem treningi, no kół, kółka wymęczyłem, wymęczyłem po jakimś czasie, tam już mi się udaje tam po parę kółek tych zakręcić i w miarę nad tym yy, panuję.
Jak twoje kółka?
A co do treningów, to oczywiście jak zwykle nie mam na to za bardzo czasu, staram się raz w tygodniu trenować, ale to i tak jest, jest mało. Tak jak mówię, naj, najlepsi trenują po dwie godziny dziennie.
<laughs> A, mowa o Chrisie, jak rozumiem.
Tak, mowa o Chrisie.
Słuchaj, powiedz mi, w jakich zawodach ciebie zobaczymy w tym roku? Extreme Moto to już wiemy, tak, tak, każdy wie, dziesiąty jedenasty maj, lotnisko Bemowo, a co poza tym?
Tak, myślę, że Extreme Moto na pewno postaram się wystartować na Bike Show Millennium na Litwie. No i ogólnie szykuje się masę różnych imprez, drifty u Maćka Polodego, no i wiele, wiele innych eventów.